Siema Byki. Dzisiaj wydaje mi się bardzo fajny film z dwóch powodów. Po pierwsze, mamy bardzo fajne boksy do otworzenia, a po drugie mam dla was bardzo fajnego newsa odnośnie przyszłości kanału. Zacznijmy od tej według mnie mega fajnej informacji. Mianowicie nawiązałem współpracę ze sklepem Karczma Gier, zwanym również Karczmą pod Złotym Karpiem. Jest to dla mnie mega fajne, głównie dlatego, że jeżeli oglądacie mnie już jakiś czas, to wiecie, że korzystam z usług karczmy od praktycznie początku tego kanału. Więc teraz możliwość nawiązania z nimi współpracy, sklep twórca jest dla mnie mega fajne i bardzo się tym jaram. Mam nadzieję, że wy też. A właśnie, co to dla was oznacza? Przede wszystkim kod zniżkowy na minus pięć procent na sklepie Karczmy, link w opisie, na wszystkie nieprzecenione produkty. Czyli jeżeli coś ma swoją standardową cenę, to macie minus pięć procent z kodem B R T K dwadzieścia cztery. W przyszłości dzięki tej współpracy będę mógł nagrywać jeszcze fajniejsze filmy. Ja wiem, że już są bardzo fajne, ale będą jeszcze fajniejsze, także to też jest, podejrzewam, plus dla was. No i w przyszłości na ramach tej współpracy również pojawią się jakieś giveawaye wspólnie z Karczmą, także jeżeli nie chcecie ich przegapić, no to subik. A jak już zostawiacie tego subika, to zostawcie też lajka pod tym filmem i napiszcie mi jakiś ładny komentarz. Dziękuję. Jakie boksy dzisiaj otworzymy, nie jest dla was żadną niespodzianką, ponieważ są w miniaturce, więc tak, otworzymy Shining i Hidden Fates E T B. Pytanie z miniaturki, co lepsze, jest według mnie retoryczne, bo Shining Fates nigdy nie dożyło takiego hype'u jak Hidden Fates, więc tutaj wydaje mi się, że odpowiedź jest dość oczywista, że Hidden Fates jest lepsze. Ale może w tym konkretnym openingu Shining okaże się lepsze, bo ma do tego potencjał przy użyciu jednej karty. Hmm, ciekawe jakiej. No tak, to jest wspólny mianownik między tymi dwoma setami, czyli czarny Charizard, czyli Shiny. Jest to chase card i w jednym, i w drugim secie. Także jeżeli zobaczycie dzisiaj czarnego Charizarda, to znaczy, że jestem bardzo szczęśliwym człowiekiem. Myślę, że zaczniemy od według mnie gorszego boksika, czyli od Shining Fates, a na koniec zostawimy sobie ten według mnie fajniejszy, czyli Hidden Fates. Obwoluta boksika wygląda następująco. W środku standardowo Player's Guide i zobaczmy, co jest w boksie. Jest to, co zawsze w E T B. Przelećmy przez to może delikatnie szybciej. Zasady gry, dividery, kostki, żetony statusu, kodzik dla Was, koszuleczki, cegła energii. A, no i kolejny punkt wspólny tych dwóch setów, czyli karta promo gwarantowana w każdym boksie. No i tutaj, ja wiem, że już zachwalam tego Hidden Fatesa ile wlezie, ale już nawet samą promką wygrywa Hidden Fates. Jeżeli nie wiecie, jaka promka jest w Hidden Fates, to za chwilę się dowiecie. Jest to naprawdę zajebista promka. No i ostatnim elementem E T B jest dziesięć paczek Shining Fates. Tak, aż dziesięć, czyli o dwie więcej niż w standardowym E T B. To też jest wspólne dla Shining i Hidden Fates. Ok, i zanim przejdziemy do otwierania paczek, otworzę również boksa Hidden Fates i wtedy dopiero przejdziemy do openingu tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli boosterków. Obwoluta boksika wygląda następująco. Standardowo Player's Guide, Bardzo fajną teksturkę ma ten boksik. Nie wiem, na ile to widać na kamerze. O, tutaj bardzo dobrze widać. Bardzo spoko, ale nas interesuje, co jest w środku. Kodzik dla Was, cegła energii, znaczniki statusu i znacznik G X Tag Team i kosteczki. Bardzo fajne, kolorowe kosteczki. Dividery, koszuleczki. No i tak jak mówiłem, tu również jest promka. Ale czy jest to tak vanilla, generic promka jak w Shining Fates? No nie. Jest to Moltres, Zapdos i Articuno G X Tag Team, wzorowany na jakiś witraż z jakiegoś kościoła. Przecudna jest ta promka. Widzę, że nie lubi się z autofokusem. O, mam teraz. Naprawdę jest kozacka. Gdyby nie cena tego boksa, to bym powiedział, że warto go kupić tylko i wyłącznie dla tej promki, natomiast cena boksa jest niemała. I również dziesięć paczków, tym razem Hidden Fates. Ok, zaczniemy od openingu Shining Fates. Wiadomo, że polujemy na Shiny Charizarda V max. Ale co poza tym Shiny Charizardem V Maxem możemy znaleźć w tym secie, co jest warte uwagi? No właśnie niedużo i tu wydaje mi się, że bardzo Shining Fates odstaje od Hidden Fates, gdzie tych chase cardów nawet trochę mniej wartościowych czy pożądanych od Charizarda jest kilka, a tutaj wydaje mi się, że jest Charizard, jest przepaść dzieląca inne karty z tego setu. Jak wyciągnę tutaj Full Arta Alcremie V, to pociekną łzy. Także polećmy z pierwszym paczkiem i zobaczmy, co uda się pociągnąć z Shining Fates. Właśnie sobie uświadomiłem, że nie pamiętam, jaki był card trick w tych setach. Mam nadzieję, że tego nie spartoliłem. Okej, jest git. Shiny Pokemony są na miejscu reversa, czyli tutaj ten top jeden hit nie jest na ostatnim miejscu, tylko na przedostatnim miejscu w paku. Potencjalny oczywiście. I ostatnia karta, Yanmega. Biję się z myślami, czy robić na zmianę paczki, ale wydaje mi się, że najpierw przelecimy przez wszystkie Shining Fates, a na koniec wszystkie Hidden Fates. Będzie też łatwiej mi zrobić timestampy. <laughs> Tylko nie skipujcie od razu do Hidden Fates. No. Celebi, Reverse i Thievul. Shiny. Znaczy, <laughs> Holo. Jeszcze nie shiny. Rozpędziłem się trochę. No tutaj byczy byczek na froncie. Może będzie też w paku. Eevee sobie pływa. Mam nadzieję, że dobrze pływa. Nie chcielibyśmy tutaj żadnych wypadków. A jak będą, to na <laughs> szczęście Buizel siedzi na brzegu i patroluje. O, i mamy pierwszego małego shiny, czyli Dracozolt. Bardzo fajny shiny. Nie ukrywam, że nie wiedziałem, jaką kolorystykę ma shiny Dracozolt, a się okazuje, że ma fajną kolorystykę. I ostatnia karta. Boss's Orders. Teraz paczek z Corviknightem. Bardzo fajny Pokémon, by the way, z regionu Galar. Był w moim teamie przez większość gierki. Chotl żuje kija. To źle zabrzmiało. I kolejny mały shiny, Duraludon tym razem. I ostatnia karta? Manaphy. No, fajnie, że lecą małe shiny, ale nie przyszliśmy tu po małe shiny. Poproszę o jakiegoś dużego shiny. Najlepiej takiego bardzo dużego i czarnego.
Kolejny mały shiny, Skwovet tym razem. Bardzo dużo leci tych shiny. Zaczynam się martwić, że zajmą miejsce dla tych dużych shiny, tak często je widuję. Miejmy nadzieję, że nie. I ostatnia karta. Cramorant V. W sumie nie przemieszałem tych paczków. Zostało pięć. Jesteśmy w połowie Shining Fates, więc coś nie coś tutaj jeszcze zamieszam. Nie wiem, czy jest potrzeba, ale tutaj teraz taki luz czuję. Bo jest pusto. I mamy pierwszego dużego shiny. Jest to Centiskorch V. Nie ten, którego szukaliśmy. Zdecydowanie underwhelming shiny. Natomiast it's shiny. I na ostatnim miejscu w paku Boss's Orders. Kolejny paczek. Jak mam być szczery, to nie wiem, jakie są pull rate'y w tym secie. Czy jeden duży shiny per E T B to jest max, czego się możemy spodziewać, czy jeszcze coś tutaj się może kryć? Na pewno może się kryć kolejny mały shiny i jest to Appletun. To jest fajny shiny, ponieważ normalnie ta rodzina ewolucyjna Appletuna, Applina i tak dalej są czerwone, jak czerwone jabłuszko, a shiny są zielone, jak zielone jabłuszko. Bardzo fajne, polecam. Ostatnia karta. Sze... Pff, czemu mówię że ciągle shiny? Holo Galarian Weezing. Mój mózg już po prostu oczekuje tych shiny tak bardzo, że nawet jak widzę holo, to mówię shiny. Kolejny paczek. Morpeko ma dużo artów w tym secie, gdzie ma koleżków. Yanmega Reverse. Jak to bez shiny? I ostatni paczek. Drednaw. O, o tym mówię. Morpeko i ziomeczki. Tutaj naukradli jakichś berriesów, a tu z nich robią koktajle bezalkoholowe oczywiście. Ok, przedostatni paczek. Eevee Reverse i Dhelmise V max, czyli hicik, jak najbardziej. Natomiast w tych setach jednak tych hicików na reversie bardziej się wypatruje niż tych hicików na ostatnim miejscu w paczku. Ok, i ostatni paczek specjalnie zostawiłem z grubasem czarnym. Zobaczmy, czy w ostatnim paczku Hidden Fate, Shining Fates uda się wyciągnąć Charizarda. Nie, natomiast mamy kolejnego <laughs> shiny Pokemona. Galarian Rapidash Shiny. I ostatnia karta, Celebi. No nie ukrywam, że pull rate'y nie najgorsze z tego setu. Pięć małych shiny, jeden duży shiny, jakieś hity, które nikogo nie obchodzą, nie w tym secie. I jestem nawet zadowolony. No wiadomo, że ten duży shiny underwhelming, no ale tak jak mówiłem, poza Charizardem tam wszystkie są underwhelming, także ciężko liczyć, że będzie coś fajnego, jeżeli się nie wyciągnie tego Charizarda. Ale teraz przechodzimy do Big Boy Packów, czyli do Hidden Fates. Ok, i polećmy z pierwszym paczkiem Hidden Fates. Tu również mam nadzieję, że przełożenie kart jest w ten sam sposób. A no bo nie powiedziałem w sumie, jakie tutaj karty można upolować. No wiadomo, że jest shiny Charizard G X, który jest najlepszym pullem z całego tego setu. Natomiast poza tym Charizardem jest tutaj kilka fajnych innych shiny Pokemonów G X, na przykład Eeveelucję, Articuno, Mewtwo, czyli jest większe pole do popisu przy tych dużych shiny niż w Shining Fates, gdzie praktycznie poza Charizardem nic nie jest fajnego. Ale full arty trenerów są też bardzo fajne. W tym podstawowym secie jest Jessie i James full art, który jest bardzo fajny i bardzo bym się cieszył, jakbym go pociągnął i on będzie na tym ostatnim miejscu w paku potencjalnie. Ale jest też full art z tego subsetu Shiny, czyli na miejscu Reversa i jest to Cynthia, Garchomp i Shiny Lucario. Naprawdę cudowny full art. Według mnie chyba jest to moja top jeden karta z tego setu. Nawet wyżej niż Charizard Shiny. Co nie zmienia faktu, że tego Shiny Charizarda też bardzo bym chciał. Ale zobaczmy, co w pierwszym paczku dostaniemy. Bardzo fajnego Magikarpa. Nie złotego, ale jakby karczma się nazywała pod karpiem, to na przykład pod takim karpiem by była. Ale ona jest pod złotym karpiem. I mamy od razu też małego Shiny. Ralts Shiny. Także się świeci. Dobry początek. I ostatnia karta. Electrode. Kolejny paczek, teraz z Mewtwo. Tak jak mówiłem, Mewtwo też bardzo fajny full art shiny do pociągnięcia w tym secie. Kozacki Farfetch'd. Bardzo fajny arcik. Podoba mi się dziesięć na dziesięć oceniam. I również bardzo fajny Koffing. Nie pamiętam tak tych artów z Sun and Moon, dlatego się nimi jaram, jakbym je pierwszy raz widział. O, mamy Reverse Energię wodną i na ostatnim miejscu Vaporeon Holo. Nie wiem, czy traktować to jako hit. Powiedzmy, że tak. Co ja nie pamiętałem, że takie coś jest w tym secie? Dajcie spokój, oczywiście, że pamiętałem. Udawałem tylko, że jestem zaskoczony. Kolejny paczek z Big Boyem, chociaż tutaj nie Big Boyem, tylko regular size boyem. Naruto. A tutaj Eevee nie pływa, tylko lata nad wodą. Czyli to jest po prostu zanim wpadł do tej wody. A tu nie zauważyłem poprzednio, jak ten ekran zbiór, że w tle Articuno sobie przelatuje. Cubone Reverse, czyli tutaj bez shiny Pokemona. I ostatnia karta Butterfree, czyli tak zwany Dead Pack. A miał Charizarda na sobie, czyli obiecywał coś lepszego. I kolejny paczek z legendarnymi ptasiorami. O, Magmar, kozak, zawsze Magmar na propsie. Tutaj bardzo zdenerwowany Voltorb. O, i Shiny Gible. W Pokémon Go coś nie coś na niego popolowałem. A potem dostał Community Day i wszyscy mieli ten, tego Shiny. Polecam. I ostatnia karta. Raichu G X. W sumie teraz dopiero zauważyłem, że moja mata ma Shiny Eevee na sobie, czyli bardzo fitująca do motywu przewodniego tych dwóch setów, czyli Shiny Pokemonów. Kolejny paczek z Mew. Charmeleon Reverse i na ostatnim miejscu Jessie i James Holo. Nie tej karty waszej oczekiwałem, miśki, ale zawsze miło zobaczyć Jessie i Jamesa w paczku. Kolejny paczek również z Mew.
Oh boy, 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 boy. Oh fucky, fucky, fucky. God damn it, aż mi się słabo zrobiło. Żartuję, jestem mężczyzną. Żartuję. Top jeden karta. Nawet nie z tego jednego setu, tylko z obu setów, które dzisiaj otwieraliśmy. Shiny Charizard G X. Dobra, ja Bad Boya od razu daję w plastik. Mam już miniaturkę zrobioną. Nie, nie spoileruję, nie spoileruję. To jest dla prawdziwych widzów, którzy oglądają i zobaczą bez spoilera, że to wyciągnąłem. Nie spoileruję w miniaturce. Mimo że jestem taką pałą, że czasem spoileruję, ale nie dzisiaj. To jest za mocne. Nikomu nic nie powiem. Nic, zero, szluz. Nawet moja dziewczyna nie będzie wiedziała i też się tylko z filmu dowie, że to wyciągnąłem. Jasny pieron, ale siadło. Ona jest tak dobra. Ja wiem, że powiedziałem, że Cynthia jest prawdopodobnie moim top jeden. Ale jej nie pociągnąłem, więc on wskakuje na numer jeden miejsce, bo go mam, tak? Koniec tego marudzenia, bo Cynthia jeszcze chcę wyciągnąć. Lecimy dalej. Pokémon Center Lady Reverse i na ostatnim miejscu Lapras. Bardzo fajny Laprasik, bawi się piłeczką. Kolejny paczek. Arbok Reverse i Erika's Hospitality. Do hospitala to ja niedługo będę musiał jechać, bo prawdopodobnie mam stan przedzawałowy po wyciągnięciu pewnego jegomościa. Kolejny paczek. Shiny Scyther. Mini Shiny, Poco, I will take that. I ostatnia karta. Weezing. I ostatni paczek dzisiaj. Bardzo ładnie prezentujący się koło naszego najlepszego pula z dzisiaj. Zobaczmy, co w środku. Koffing Reverse i na ostatnim miejscu Moltres, Zapdos and Articuno G X Tag Team. Spoko, mamy was już bad boye w troszkę lepszej formie. Dobra, to teraz przyjrzyjmy się na spokojnie, już jak mi się trochę serce uspokoiło, w jakiej jakości jest ten Charizard. No, centering wygląda bardzo w porządku, nie widzę żadnych rażących odchyłów. Krawędzie w idealnym stanie. No powiem wam, że to się chyba nadaje na wysyłkę w pewne miejsce. Tylko teraz B G S czy P S A. Pomyślimy. Na pewno będę go wysyłał gdzieś do gradingu, bo wygląda zdecydowanie za dobrze, żeby tego nie zrobić. Jeżeli jest jakiś ekspert od gradingu w komentarzu, który chce mnie w tym wspomóc, ponieważ nigdy nie wysyłałem kart do P S A ani do B G S, to bardzo chętnie przyjmę pomoc. Prawdopodobnie wysłałbym więcej, jak już bym wysyłał kart do tego gradingu, ale no fajnie by było mieć wsparcie, także jak jesteś ekspertem od tego, to się odezwij w komentarzach, możemy się dogadać, coś nie coś.
W sumie nie wiem, co jeszcze powiedzieć, jakie podsumowanie do takiego filmu jest adekwatne. Myślę, że to mówi samo za siebie. No to tyle. Zostawcie lajka, suba, komentarz, wbijajcie do karczmy. Z kodem B R T K dwadzieścia cztery macie minus pięć procent. No i widzimy się w następnym filmie. Elo!